Jaka jest misja osób urodzonych 3, 12, 21 i 30 dnia?
To trójki, ludzie Jowisza. Według wedyjskiej numerologii to guru wiedzy. Ich zadaniem jest nie tylko gromadzić wiedzę, ale przekształcać ją w mądrość. Trójki są bystre, ambitne, często przekonane, że wiedzą najlepiej. Ale rozwój zaczyna się wtedy, gdy uczą się słuchać i rozumieć innych. Szczególnie osoby urodzone 30 potrafią być bardzo zdeterminowane, czasem nawet bez skrupułów. Trójki powinny unikać alkoholu i hazardu. Ich umysł potrzebuje zdrowych wyzwań. Gdy rozwijają empatię i samoświadomość, przychodzi sukces, miłość i pieniądze. Trójki to nie liderzy, ale świetni organizatorzy i stratedzy. Energia obfitości działa, gdy nie niszczą sami siebie. Jesteś trójką? Napisz w komentarzu i oznacz znajomego urodzonego 3, 12, 21 lub 30.